Możecie ją zabrać. Następna. Co możesz powiedzieć o całym porwaniu Roseanne?
Tylko to, że przez zazdrość Sandry wyląduje w dołku, ona wszystko wymyśliła.
To dlaczego jej pomogłaś?
Miałam odmówić? Jestem jej najlepszą przyjaciółką.
Dobrze, to wszystko?
Tak.
Zabierzcie ją. Halo, Liam.
Tak?
Mam dużo informacji na temat porwania Troka Roseanne. Pierwsza to drapa taka, że Sandra wymyśliła całe to porwanie, ponieważ myślała, że Roseanne ciebie jej zabierze. A druga to to, że próbowała ją zabić.
Biedna Rosie, oj, przepraszam, ze szpitala do mnie dzwonią. Do widzenia. Halo?
Dzień dobry, musi pan przyjść do pokoju Roseanne.
Dobrze, już idę. Hej, Rosie.
Hej, hej, Liam.
Wszystko ok?
Tak, za 5 dni będę mogła wrócić do domu. A co z Julką i Laurą? Są w więzieniu?
Okazało się, że dla Laura i Julka to tak naprawdę Sandra i Klaudia i tak są w więzieniu.
Co? Naprawdę?
Tak.
Liam, bo ja się muszę czegoś spytać.
Co tam?
Bo ty mi się podobasz.
Ty mi też i to od dawna, jak chcesz, to możemy tylko zostać parą.
Okej.
5 dni później.
Co ty masz tą walizkę taką ciężką, haha.
Misiek nietka przesadzaj, jak jadę gdzieś na tydzień, to nawet mój tata nie może podnieść, ha ha ha.
Wsiadaj do auta, ja to wszystko zapakuję.
Okej.
10 lat później.
Mamo, a jak ty się z tatą poznałaś?
Oj, słoneczka, długa historia.